Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Mamy środę, 17 dzień jesieni i zaczynamy ten dzień. Na tablicy ogłoszeń szukam strzykwy, zapłaci jednolitą stawkę przy odbiorze, czyli Shane. Dobra, czyli to mamy do wykonania. Mam kukurydzę. W sumie nie pamiętam, to są chyba rzeczy z tego naszego festiwalu, na którym byliśmy. Ja bardzo was za to przepraszam, ale mogę nie wiedzieć, co się działo, ze względu na to, że tamte odcinki no, nagrywałam tydzień temu, ale mniej więcej kojarzę, co się wydarzyło, tylko że dzisiaj nagrywam ten odcinek tuż po pracy i chcę go jeszcze dzisiaj wam wrzucić, przez co no, mój grafik jest zdecydowanie napięty. No ale mam nadzieję, że się jeszcze dzisiaj uda to wrzucić na godzinę prawdopodobnie 18, bo wcześniej się nie wyrobię, dopiero wróciłam z pracy, a co dopiero jeszcze nagrać i wrzucić do was odcinek, plus go obrobić, no to trochę niestety trwa. Mamy jakiegoś skorupiaka i podlewamy resztę rzeczy. Tutaj nam urosły rzeczki, ale z tego co wiem, no właśnie, mamy środę i tego nie zbierzemy, w sensie zbierać to zbierzemy, ale już nie posadzimy. Biorę to. Zastanawiam się, co tutaj jest do odłożenia. Mamy tutaj bilet w ogóle z ciekawych rzeczy. To jest do kurnika, to jest do szafy. To jest chyba do wyrzucenia, bo tutaj... A nie, nie mamy takowych. To sobie jedno zachowam. To mamy tutaj do wrzucenia naszą geodę. W sensie geodę, no tak potocznie geodę, bo oczywiście geodą to nie jest. Mamy chińską kapustę już wyhodowaną. I widzę, że zbiory jesienne również wyrosły. O, i buraki! Super, to akurat fajnie. Tutaj musimy trochę trawę ogarnąć, bo zdecydowanie zarosło. Dobra. Zmierzmy sobie wszystko, pójdziemy do zwierząt i będziemy dalej ogarniać farmę. Ale mam nadzieję, że w miarę szybko to ogarnienie potrwa. Dobra. Zaraz z nasionkami to się przygotujemy. Jeszcze tutaj trzeba trochę trawy skosić, żeby nam na sadzonki nie wchodziła. I będziemy działać. Mamy środę.
Przepraszam, jeśli by było słychać wibrację telefonu, ale mam go niedaleko siebie, a na biurku nie mam mojej standardowej podkładki, ze względu na to, że trzeba było ją po prostu już wyprać. Ile można używać takiej jednej podkładki? Dobra, mamy to. Nie mamy miejsca. Nie mamy miejsca, co za tym idzie. Nie wiem, czy nawet krowy obsłużymy, bo jest ciężko z miejscem. Zrobię sobie 50 nasion jesieni i zobaczmy, czy uda nam się krowy obsłużyć. Dobra. Na szczęście to tylko 4 mleka. Grunt, żeby te 4 mleka nie były innych jakości aż tak, ale z tego co widzę, może się uda. No, 3 miejsca nam to zajęło. W sumie więcej nawet nie mogło, no bo ewentualnie jeszcze mamy mleko bez jakości, no to to by mogło sprawić małe problemy. Ale tutaj wszystko jest git. Nie. Nie jemy koziego sera. Mamy tutaj do posiania, mamy jeszcze oczywiście siano do zebrania. A, i tutaj w sumie moglibyśmy dać w końcu te kamienie, bo ja tak mówię, że to zrobię, to zrobię, ale w końcu chyba nie przyjdzie taki dzień, kiedy to rzeczywiście zrobię. <laughs> Jakoś nie po drodze mi do tego po prostu. Co tutaj mamy do odłożenia? Chińską kapustę, no 4 sztuki mogę odłożyć, brokuły, no to odkładamy te. A jeśli chodzi o buraki, to jest akurat warzywo, które bym odłożyła w większej ilości. I nie wiem, czy na razie w sumie nie zostawię wszystkich. Zostawimy wszystkie, bo to się może przydać. To jeszcze potrzebuję do skoszenia tutaj. A, i mam jeszcze winogrona, okej. To biorę. No, chińskiej kapusty, jak również pszenicy nie uda nam się dzisiaj posiać, no bo Pier ma zamknięte w środę. Tutaj mamy zachcianki, 3 fioletowe grzyby i ostrygę, okej. 3 fioletowe grzyby i ostrygę. 3 fioletowe grzyby i ostrygę. Trzeba zapamiętać. Tutaj dorzucić to. To mamy do zasiania. To mogę odłożyć. To mamy do sprzedania. I to do schowania. No dobra, to możemy iść. Powoli farma ogarnięta, więc będziemy mogli iść dalej, ale zobaczymy jeszcze, gdzie nas zabierze to wszystko na dzisiejszy odcinek.
Droga Nomi, masz tu warzywo z mojego małego ogródka. Zapewne masz tyle warzyw, że nie wiesz, co z nimi zrobić, ale no cóż, Caroline. Okej, dzięki Caroline i w sumie dostaliśmy pasternak, który możemy dać Pam przy okazji. A, jeśli chodzi o nasze rybki, ostrygę mamy i fioletowe grzyby powinny być tutaj. Mamy. Dobra, to możemy im szybko to podrzucić. Proszę. I proszę. Super, niech się rozmnażają. To posadzę. I jeszcze to posadzę, bo to są rzeczy, które akurat mogę posiać bez większej ingerencji. Ej, a w ogóle w sumie, jeśli byśmy mieli maszynę, która pozwala nam robić nasiona, właśnie, tutaj mamy maszyna do nasion, tylko ona potrzebuje 10 węgla, a my tego węgla raczej nie mamy, więc to już odpada. Co jeszcze mamy? Shane i... A, i ektoplazmę. Okej, czyli dzisiaj będziemy musieli się zająć ektoplazmą. Jeszcze z rzeczy ważnych to po pierwsze trzeba pochodzić i pozdejmować mech z tych drzew, które tutaj są. Dobra, czyli tak to mamy. Strzykwa. Strzykwa, strzykwa, strzykwa. Mamy jedną strzykwę, ale jest to tylko i wyłącznie jedna strzykwa. Więc może byśmy poszli połowić? Potrzebujemy strzykwę dla Shane'a. Dobra, ale na razie jeszcze chciałam kamienną drogę. Mamy trochę kamienia. Więc weźmy kamienną drogę. Brukową ścieżkę, tak to się dokładnie nazywa. I ja bym obłożyła tutaj właśnie ten teren. Dobra. Żeby tutaj nam nie rosły pomiędzy tymi drogami żadne drzewa. No i dobra. Tak to właśnie będzie wyglądać. Jeśli tutaj będą dochodzić jakieś inne drzewa, no to wtedy będziemy się nimi zajmować. Potrzebujemy strzykwę i tą substancję. I to chyba wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Robin nam powiększa kurnik, więc to mamy z głowy. Na pustynię nie ma co się udawać aktualnie, bo mamy co do robienia tutaj. Przede wszystkim ta ektoplazma, którą mamy, to jest dosyć ciężkie zadanie i trzeba będzie to zdobyć oczywiście w kopalniach. No ale trochę czasu na to trzeba będzie poświęcić. I jeszcze się upewnię, czy sklep jest zamknięty. No niestety sklep jest zamknięty. Wyszła z niego Caroline, ale to niewiele nam daje. Tutaj mamy wszystko zrobione. No idziemy wyłowić strzykwę. A, w sumie mogłam dać Pam prezent, ale to jeszcze ją na pewno złapiemy.
Dobra, strzykwy są, bo strzykwy są z rana. W sensie z rana, tam chyba do 19 są strzykwy. Może to będzie za pierwszym razem nasza strzykwa. No nie, jest to tilapia. Już niewiele nam brakuje w ogóle do 9 poziomu, znaczy do 10 poziomu łowiectwa i też niewiele nam brakuje do 10 poziomu foragea. Więc jeśli uda nam się szybko ogarnąć rybę, jeśli uda nam się szybko ogarnąć kopalnię, to pójdę sobie ścinać na nasze koleje właśnie drzewa, które tam mamy i wtedy prawdopodobnie nabijemy sobie forage, ale zobaczymy, czy to nam się dzisiaj uda ogarnąć. Ja jeszcze po tym odcinku oczywiście będę nagrywać kolejne odcinki, więc na przestrzeni tych odcinków na pewno to nam się uda. Dajcie mi tylko chwilkę. Dobra, już do Was wróciłam. Dla Was to była oczywiście sekundeczka, dla mnie troszeczkę dłużej, ale też nie jakoś bardzo. Mam nadzieję, że dzisiaj jednak uda mi się wstawić ten odcinek i że nie będzie on o jakiejś nieludzkiej porze, ale no zobaczymy, jak wszystko szybko pójdzie. Na razie idzie mi bardzo powoli, ale mamy strzykwę, to jest dobra wiadomość. Chciałam jeszcze szybko, póki tutaj jestem i mam przy sobie przynętę, to wrzucić to. Dobra. Dostaliśmy jakiś miecz, on jest oczywiście gorszy od naszego, ale zawsze to jakiś nowy miecz do kolekcji. No i dobra, lecimy w takim razie do Shane'a. Mamy dla Shane'a strzykwę, dla Pam pasternak. I lecimy zdobywać naszą ektoplazmę. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Może całkiem szybko i sprawnie. Pokażę wam fajny sposób na to, żeby właśnie takową ektoplazmę na przykład, albo też jest takie samo zadanie od czarodzieja, tylko że na, już wam mówię, na slajmy. I jest fajny sposób a propos tego, jak można to zdobywać. Shane jest tu u siebie, a Pam u siebie. Dobra, bo mamy bilecik, więc ja podejdę jeszcze do Luisa. Mamy herbatkę, czyli możemy się z kimś bardziej zaprzyjaźnić. Lecimy w takim razie do Shane'a, czyli pójdziemy sobie, no tędy, przez Guntera, przez Clint'a. Poszukamy im po śmietnikach, przy George'y też poszukamy przy śmietnikach. Zobaczymy, co może nam się wylosuje. Tutaj akurat ziemny kryształ. No i jeszcze tutaj do Shane'a.
Żeby dać mu rzeczki. On jest chyba tutaj. Hej, o, tego mi było trzeba, wielkie dzięki, oto twoja zapłata. No, Shane oczywiście ciężko pracuje, więc nie przeszkadzajmy mu aż tak. Brakuje nam 500 expa do lepszego poziomu forage'u. To całkiem niewiele. Lecimy do domu, żeby odstawić rzeczy, bo mamy ich przy sobie sporo, a bez sensu nosić tyle rzeczy przy sobie. No i później już lecimy do kopalni. Pójdziemy sobie do kopalni przez wagoniki raczej. Mamy duże szczęście dzisiaj. Dlatego nie powinno być problemu ogólnie ze zdobyciem tego, czego chcę. No ale to różnie bywa. Hej, hej, i to jest coś, po stokroć dzięki dzieciaku. Ech, chyba se coś odgrzeję w mikrofali. Mamy z nią 6 na 10, bardzo dobre statystyki, jeśli chodzi o naszą przyjaźń z Pam. No, tak jak powiedziałam, niestety tutaj nam się nic nie uda już więcej posiać. I teraz tak, to sobie zachowam. Jeśli chodzi o rzeczy srebrne, to już będę je tutaj zostawiać sobie. Jeśli chodzi o resztę ryb, to oczywiście damy ją do przerobienia. Dobra, tutaj wrzucamy to, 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 to. Reszta to tutaj mamy śliwki, to do sprzedania. To jeszcze bym wyrzuciła, ale nie mam na to miejsca. Oj, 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 to jest niepokojące. To bym tu wrzuciła. To wrzucimy tutaj i na razie z tą muszelką powędruję, bo nie sądzę, że w kopalni będziemy jakoś masakrycznie dużo itemów pozyskiwać, więc to może na razie przy mnie zostać, bo ekwipunku raczej mi to aż tak nie zawali. Tutaj mamy jeszcze rzeczy z forage'a, dlatego tędy w sumie poszłam, a nie przez wagoniki, gdyby kogoś to interesowało. No bo wiecie, zawsze to no szybsze pozyskanie 10. poziomu forage'a, a 10. poziom forage'a naprawdę nam się przyda, bo to jest dosyć fajna no sprawa, jeśli chodzi o późniejsze rzeczy. No ale to zobaczycie, jak w końcu nabijemy. <laughs> Dobra, to odkładamy. 10 węgla trzeba zapamiętać, żeby odłożyć sobie, bo to też nam będzie potrzebne. No ale dobra, my lecimy na duchy. Duchy są 65 poziom plus. Więc jeśli chcecie tutaj jak najbardziej efektywnie to robić, to powinniście się tepać pomiędzy poziomami, czyli robić na zasadzie nie tak jak teraz, czyli nie kopać, tylko tepać się 70, na przykład 70, 65, 75 i na przykład właśnie potem wychodzić i jeszcze raz tepać się w te same miejsca. To jest najbardziej efektywny sposób, jeśli chodzi o czy znajdowanie właśnie slime'ów różnego rodzaju, czy właśnie o znajdowanie duchów. No ale z drugiej strony ja nie muszę się spieszyć, mamy dopiero środę. Duchy występują na tych poziomach, ale są one zdecydowanie rzadsze niż na poziomach tam 65+. Plus. Dlatego akurat z tego poziomu ja sobie wyjdę i będziemy krążyć pomiędzy poziomami od 65 do 70, bo wydaje mi się, że to jest ten przedział, kiedy tych duchów jest zdecydowanie najwięcej akurat, no bo inaczej jest, jak na przykład polujemy tylko i wyłącznie na slajmy, bo slajmy są praktycznie na każdych poziomach. Duchy oczywiście są na innych poziomach niż na tych, co mówię, że będę polować, ale jest ich najwięcej w tym właśnie zakresie poziomów. Dlatego tak właśnie wybrałam, że będziemy pomiędzy tymi poziomami krążyć. Oczywiście węglaki jeszcze musimy nabić, musimy zabić jeszcze prawie 100, no 152 węglaki. Co za tym idzie, opłaca nam się tutaj jeszcze krążyć i je wybijać. No ale to wiecie, jest 20. Dzisiaj chyba jednak tego forage'a nie zdobędę. Tutaj jest, ale dobra, zajmijmy się najpierw tą ektoplazmą. O, mamy akurat ducha, co jest bardzo na plus. Więc niech ten duch się tylko do nas przetransportuje, bo oczywiście trzeba jeszcze poczekać, aż duch do nas doleci. Co jest zdecydowanie czasem męczące i upierdliwe. Ale tutaj gdzieś był slime. Sobie do niego podejdę. I wolałabym znaleźć już zejście. Bo wszystko z tego poziomu mamy zaliczone łącznie z duchem. Hej, dasz mi przejście? Nietoperzu? O nie, on mi nie dał, ale za to znaleźliśmy inne. Tutaj ducha na razie nie widzę. Ale one czasem mają duży dystans do pokonania i zanim nam się objawią na ekranie, to troszeczkę mija. Choć z reguły to jest krótszy czas niż aktualnie czekaliśmy na niego. Przez co właśnie idę już na następny poziom. I to jest już 69, czyli na następnym poziomie będziemy się tak naprawdę wracać. Znowu na 65.
No dawaj, nietoperz. Nie goń mnie przez całą okolicę. No i dobra. I teraz zaliczamy 0, zaliczamy 65, żeby kopalnia się zrestartowała. Bo w sumie nie wiem, czy tak trzeba robić, ale ja wolę dla pewności robić, bo czasem było tak, że nawet jak się cofamy w poziomach, ale nie wyszliśmy z kopalni, to one się nie restartują. Ale nie wiem, czy to tylko jakieś moje widzimisię i wymysły, czy rzeczywiście tak jest. Tego nie jestem w 100% pewna. Ale wiecie, nie zaszkodzi. Jakby to czasowo to praktycznie nie robi nam różnicy. Ale widzę, że duchy, no słabo, słabo dzisiaj. Widzieliśmy jednego, a mamy już 22:40. Co za tym idzie, zaraz będziemy w sumie zawijać do domu. I ani nie nabijamy poziomu, ani nie będziemy mieli ektoplazmy. Na to przynajmniej by wychodziło. Co jest trochę smutne. Ale chociaż pobijemy sobie duże kamienie, bo kamień już powoli nam się kończy. I oczywiście mamy skull cover, gdzie tego kamienia na pewno nabijemy zdecydowanie więcej, ale na razie tam się nie będziemy wybierać, co za tym idzie. Wystarczyć nam musi to, co znajdujemy tutaj w zwykłej kopalni. Dobra. I duch może? No nie, nie widzę. Dzisiaj chyba nie ma farta do duchów. Jakoś mamy duże szczęście, przez co nie mamy też za dużo potworków w kopalni. Czasem i tak bywa. Choć tak szczerze wolę te momenty, kiedy tych potworów w kopalni jest zdecydowanie więcej niż mniej. Mamy już północ. Chciałabym jeszcze może... O, tutaj mamy zejście. Jeszcze raz zejść i wejść właśnie na poziom 65. Tak jak widzicie, o, widzicie, teraz się nie zrestartował, czyli muszę wyjść do zera i znowu przeklikać na 65. Dopiero wtedy tak naprawdę ten poziom się zrestartuje i mogą się tutaj właśnie pojawić jakieś potwory, choć to też nie jest pewne, że one się pojawią. To raczej jest pod dużym znakiem zapytania. Czy zejdę jeszcze jeden poziom, żeby zobaczyć, czy tam jest duch, czy raczej nie bardzo, jest już pierwsza. Co sprowadza mnie do domu. Dobra, zdecydowanie do domu. Skoro nie idzie, to nie. Mamy 20 węgla. Co za tym idzie, chociaż będziemy mogli stworzyć sobie maszyny do nasion, przez co nie będziemy musieli już tak często chodzić do piera. Jeśli na przykład w środę pier będzie miał zamknięte, to nie będzie to dla nas duży problem. Dobra, tą muszelkę do sprzedaży.
I coś jeszcze? Tutaj zostawiam, co mogę. Zostawmy sobie... No właśnie, ten węgiel bym zostawiła, ale co ja potrzebuję na tą maszynę? Drewno i sztabka złota. Drewno i sztabka złota. Dobra, ja to na razie zostawię. Nie będziemy tego ruszać, bo już czas nas goni, bo jest 1:30. Zaraz musimy zdecydowanie uciekać do domu. Dobra, to zostawiamy. To gdzie indziej. To gdzie indziej. Czy ja zdążę? Powinnam. Tu mamy bardzo dużo rzeczy do rozbicia. W sensie 7 tych geod to jest akurat bardzo dużo. Dlatego wypadałoby to zrobić. No i tą rybę do sprzedaży, ale to powinnam zdążyć. Nie będziemy mieli jutro full energii, no ale na dzisiejszy dzień to by było na tyle. Lecimy spać. Zarobki na dzisiaj też wybitne nie są, bo zarobiliśmy tylko i wyłącznie 3500 złota. No i cóż, ja na dzisiaj dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że zostawiliście dużo łapeczek w górę i komentarzy pod tym odcinkiem. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!